Witajcie miłośnicy motoryzacji, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Maciek, a to jest kanał Friday Play on Big Screen i kolejny odcinek z Forzy Motorsport 2023 przed nami, moi drodzy. To jest Mustang Fox Body 5.0 mamy, SVT Cobra RK, manuala. Pierwszy wyścig mamy za sobą, szybki, szybki wyścig, naprawdę ciekawy, zapraszam serdecznie, jeżeli nie oglądaliście. Przed nami jest drugi wyścig, moi drodzy, i teraz tak, tu parę rzeczy się już odsłoniło, kłódeczki gra pozdejmowała, także mamy tak, zrobiłem mu przepustnicę sportową dostał, także no dzięki temu teraz powinien mieć jeszcze lepszego pazura. Filtr sportowy to już miał, natomiast wyścigowy stabilizator jazdy z przodu i z tyłu ma wymieniony, więc troszeczkę też się powinien lepiej zachowywać, natomiast na pewno ma więcej mocy poprzez właśnie przepustnicę. Cały korpus tej przepustnicy został wymieniony, więc dolot ma naprawdę tam konkretnie zrobiony i tak poza tym nic więcej nie miał robione, także standardowe te opony, które miał, wszystko jest seria. A przed nami jest tak, na treningu ma być umiarkowany deszczyk, a później ma być ulewa, <laughs> moi drodzy. Zobaczymy, jak te wycieraczki będą w takim starym samochodzie działać, jak to będzie, ale to wiadomo, śmieszkuję. Tam wszystko było, kurde, niejednokrotnie lepsze niż w dzisiejszej motoryzacji, moi drodzy. Tam wszystko było, jakość musiała być kiedyś. Kiedyś była jakość. W każdym bądź razie, moi drodzy, co? Ja lecę trening standardowo, widzicie mnie na wyścigu, a słyszymy się po pierwszy wyścig, skończyliśmy na drugim miejscu, uważam bardzo fajnie, udało się, mam nadzieję, że tutaj również skończymy chociażby na drugim. Pudełko, no pierwsze, trzecie, między pierwszym a trzecim miejscem super sprawa, tak jak mówiłem, lecimy cały czas na fachowym, na maksa, więc nie jest lekko, nie ma lipy, jak to, moi drodzy, niektórzy mawiają. I tyle, no. Słyszymy się po wyścigu, trzymajcie kciuki. Na razie.
Three left.
One more lap.
Great race. We finished P1.
Witam po wyścigu, moi drodzy. Mamy to, mamy pierwsze miejsce. Zauważyłem jedną rzecz. Oni się boją deszczu. To jest ich słaby punkt, skurczybyki. Tak to praktycznie idą na zabicie, ale jak jest deszcz, jest ulewa, ja nie mówię taki delikatny, umiarkowany, to wtedy nie jadą normalnie. Jest różnica, uwierzcie mi, jak spada ulewa, taki rzęsisty, konkretny deszcz, oni boją się tej wody. Oni zdecydowanie wcześniej hamują, to widać, nie wchodzą taką dużą prędkością. Ja tutaj, to uwierzcie mi, musiałem tak wytracać prędkość, żeby się z nimi nie zderzyć, żeby nie złapać kary, że to jest głowa mała. Naprawdę, na suchym to idą naprawdę jak burza, ale na mokrym widzę, że rzeczywiście coś tak, kurczę, tracą. Tracą i to sporo, bo tak jak mówię, no my latamy na ósemce. No już nie da się ich bardziej podnieść. A mimo to zobaczcie, jak oni zostali z tyłu. Tylko dlatego, że tu jest woda i jest ulewa. Uwierzcie mi, że gdyby nie ulewa, to by było sucho, no byłoby bardzo ciężko na pewno wywalczyć jakieś no, pierwsze miejsce na pewno, tak jak w tej chwili. Nie mówię, żeby byłoby to niemożliwe. Myślę, że tej pierwszej trójce jakoś tam byśmy walczyli, byśmy się znaleźli, ale czy pierwsze? No nie wiem. Natomiast ulewa uratowała sprawę. Ja lubię jeździć tutaj podczas ulewy, ponieważ no, przede wszystkim fajnie to wygląda. No mi się to podoba. Nie wiem jak wam, piszcie w komentarzach, czy wam się to podoba. Patrzcie, starałem się, kurde, hamować delikatniej. Delikatnie mu wciskałem ten hamulec, łapie, łapie, ale tak jak mówię, wiecie, tu jest cała masa później, jak już kupicie sobie wyścigowe hamulce, może to jest specjalnie tak zrobione, no wiecie, to też nie jest real, to jest symulacja, symulator jazdy, natomiast nie jest to real, bo Żeby tak mocno łapało opony, to musicie już naprawdę w samochodzie wdusić ten hamulec, żeby ABS też tak zaczął działać. Natomiast tak jak mówię, może to jest dlatego, że jak kupicie wyścigowe hamulce i macie możliwość wtedy się pobawienia tymi nastawami, to żebyście widzieli różnicę jaki jest progres, wiecie, w miarę tuningowania samochodu. Może dlatego. Wiadomo, to nie jest 100% real, nigdy nie bierzmy tego tak pod uwagę, to jest zawsze tylko gra. Natomiast dobra gra. Dobra, podoba mi się, fajnie się tutaj jeździ. Dzięki temu nawet, że może jak mieli lepsze samochody gdzieś tam ci z tyłu, no to dzięki tej ulewie nie mogli nas dogonić. Fantastycznie mi się tu jechało, moi drodzy. Jeżeli wam się to podobało, nie zapomnijcie ocenić. Jeżeli byście chcieli zakupić również tą grę, to w pierwszej linii opisu jest link, który przekierowuje do sklepu, gdzie można ją kupić w promocyjnej cenie. Natomiast, moi drodzy, widzimy się w następnym odcinku z Forzy Motorsport 2023. Nadal latamy Mustangiem 5.0 SVT Cobra R. No zauważcie, że na pierwszych miejscach chyba tam 5-6 miejsc, tych pierwszych 6 miejsc to należało do R-ki. No ale to nie dziwmy się, no SVT Cobra wiadomo, że jest mocniejszy niż tamte te podstawowe z 86. Tam by trzeba było tamte nieźle dłubnąć, żeby Cobrze dorównały. Natomiast tak jak mówię, zostajemy tu, jeszcze przed nami są 3 wyścigi, a później przeskakujemy dalej. Nadal amerykańskie samochody, <laughs> moi drodzy, nie, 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 nie wycofujemy się, tak jak mówiłem, tu będzie dużo amerykańskiej motoryzacji, tu będzie tylko amerykańska motoryzacja, tyle wam powiem. Przez najbliższe chyba 3 czy 4 grupy wyścigowe, nie te wyścigi, bo przed nami w tej grupie, czyli Fox Body, mamy 3 wyścigi jeszcze, ale później jeszcze chyba są 3 grupy wyścigów, po 5 czy tam 6 wyścigów w każdej grupie i wszystkie będą amerykańskie, tylko praktycznie, no może coraz starsze nie, ale będzie, od razu powiem, że będą jeszcze starsze od tego, także będzie ciekawie. <laughs> O, moi drodzy, już możecie praktycznie mieć zarys, co jest przed nami. Jakieś tam Shelby czy coś w tym stylu, jakaś Eleanor, moi drodzy, jak ktoś oglądał 60 sekund, może się tutaj trafić, zobaczymy. Natomiast później będą starsze, później będzie na samym końcu nowszy, ale to będzie wiśnia na torcie, tyle powiem. Także moi drodzy, zapraszam już z tego miejsca do kolejnych odcinków i widzimy się niebawem. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej, hej!